Następną regułą, o której pisał James Clear, jest spraw, by było to łatwe. I najpierw chciałbym się skupić na potrzebie działania. Clear zaczyna od tego, że cytuje Voltaire'a, który mówi o tym, że lepsze jest wrogiem dobrego. Bardzo znany cytat. No ale właśnie Clear chce tutaj nam zilustrować pewną ważną regułę i potem komentuje to następującymi słowami. Zajętość może oznaczać planowanie, tworzenie strategii i uczenie się. Działanie natomiast jest zachowaniem dającym namacalne efekty. Tylko działanie w postaci treningu da ci oczekiwane efekty. Lecz znaczenie części bycia zajętym pozwala nam czuć, że robimy coś bez narażenia się na porażkę. To jest bardzo interesujące moim zdaniem. Bycie zajętym. Tak, jakby to jest coś, czego ja się nauczyłem przez studia, że samo robienie czegoś niekoniecznie da nam efekty, ale optymalizowanie efektywności naszej, tego, w jaki sposób się uczymy, robimy sprawozdania i tutaj mi właśnie tutaj mi bardzo pomagało AI i ChatGPT, który za mnie pisał eseje i te sprawozdania wszystkie albo tłumaczył wykresy. To bardzo pomaga, ponieważ zwalnia czas na robienie innych wartościowych rzeczy, jak na przykład czytanie książek. No właśnie, bycie zajętym. Też bardzo popularnym, myślę, problemem, z jakim ludzie się mierzą, jest to, że nie chcą czegoś robić, bo chcą to zrobić lepiej, więc jakby szkoda jest jeszcze im czasu, żeby powiedzmy pójść na trening, ponieważ nie będą tego robili tak dobrze, jak mogliby robić. No ale kurczę, od czegoś trzeba zacząć. No bo właśnie to, o czym Voltaire pisał, myślę, ludzi hamuje w dużej mierze. Nie mogę czego zrobić idealnie, więc nie będę tego robić wcale. No ale to jest duży problem, ponieważ jakby nie patrzeć, stoimy w miejscu inaczej. Gdybyśmy nigdy nie zaczynali robić czegoś źle, to nigdy byśmy nie osiągnęli sukcesu, nigdy byśmy nie byli potem dobrzy. Analogicznie, jeżeli masz powiedzmy problem z tym, żeby zagadać do płci pięknej, musisz zacząć od tego i zrobić to źle. Powie tobie, a nie jestem zainteresowana, albo w ogóle nic ci nie powie dziewczyna. Trudno. To jest wartościowa lekcja, którą możesz potem wyciągnąć i sobie pomyśleć, a nie było tak źle. Dostałem kosza, spoko. Przeżyłem. Teraz będzie lepiej. Ale jeżeli nigdy nie zagadasz do dziewczyny, to możesz mieć potem takie fantazje, jak właśnie mają niektóre grupy Red Pill, chyba to się nazywa, wszystkie kobiety są złe i tak dalej, i tak dalej, nie chcą nic dobrego. A czy ktokolwiek z was kiedyś zagadał do dziewczyny? Nie.